Bartek.
Dobra, zamknij już się tam, chłopie, kurwa, teraz ja gadam.
Bartek.
Ty pedofil to jest twój stary ci cioto jebana.
Oj, dobra, zostawiamy osoby trzecie, nie dajmy się prowokować.
Dobra, panowie, ten temat.
Słuchaj, dzieciaku, słuchaj, masz 14 lat, później będziesz płakał i po mamę chodził.
Jak masz ochotę zadać pytanie, to do mikrofonu zapraszamy.
Słuchaj, kurwo, pakuj się i wypierdalaj, raz.
Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, już bez prowokacji.
Oglądajmy na spokojnie.
Bartku.
Mniej nerwów.
Pytanie od Michała.
Raz, dwa.
Co
Wypierdalaj stąd, ty cioto, zobacz, jaka pogoniona jesteś, zobacz ty! Nara, ty pizdo jedna. <laughs> Czekaj, czekaj tam pod samochodem grzecznie, ruro.
Denis, nie będzie żadnych solówek po konfie.
No mów,
A to dzień 14-letni, później znowu pojadę.
Żeby tu wejść, trzeba było mieć minimum 16 lat jak coś.
będzie płakał tam, kurwa. Dobra,
Chciałbym zauważyć, że tu 14-latków się nie wpuszcza.
Dobra, dajcie powiedzieć, kurwa, Michałowi.